Cześć przyjacielu, łącznie zrobiłem 182 podejścia. Mija ponad pół roku z przerwami, gdy zacząłem systematycznie w miarę wychodzić i podrywać kobiety na ulicy. A nadal nie mam efektów, ale ciągle się rozwijam. Trochę mi to przeszkadza, że jestem za granicą, ponieważ mówię po angielsku i nie zawsze mi to wychodzi płynnie. Niemniej jednak nie poddaję się, wyciągam wnioski i staram się być coraz lepszy. Moje ostatnie podejścia. Ostatnio jak jechałem z pracy, wysiadłem z tramwaju i widzę, stoją przed hotelem dwie blondynki, szykowały się na festiwal, z tego co później się dowiedziałem. Więc podszedłem do niej i otworzyłem je. Hi girls, you look like you going on the party. Coś w tym stylu. Co mnie zdziwiło, po chwili jedna jakby spojrzała na mnie i zaczęła biec do hotelu i krzyczeć do tej drugiej, że czegoś zapomniała. <laughs> Śmieszna sytuacja. I ta druga po prostu zaczęła iść za nią. Powiem tylko, że nie byłem jakoś ubrany źle. Byłem wręcz ubrany dobrze, jeżeli chodzi o jakieś tam detale, to staram się dobrze ubierać. No ale nie wiem, czy laska się speszyła, czy coś. Była ode mnie młodsza, więc może to był powód, że tak zareagowała. Niemniej jednak cieszę się, że i tak do nich podszedłem. Kolejna akcja była też ten sam dzień, to już wracałem ze sklepu i widzę, idą też cztery kobiety. Okazało się, że to były Brytyjki, wiek około 30 <laughs> i one stały na przystanku. Otworzyłem je. Też powiedziałem chyba hi girls, co to za impreza dzisiaj? I one mi powiedziały, że jest jakaś tam wielka impreza house'owa. I zacząłem z nimi przez chwilę rozmawiać i później uderzyłem do tej, która mi się spodobała. Powiedziałem jej, że mi się podoba, jak ma na imię, i nagle jej koleżanka zaczęła jej bronić i mówić, że ona ma chłopaka, bla, bla, bla. Ja trochę już byłem taki, nie miałem świeżej głowy, czułem się trochę senny po tej pracy i I odpuściłem normalnie, bym jakoś to odbił i może ciągnął, za to zauważyłem, że taka inna koleżanka była bardziej zainteresowana niż ta, do której uderzyłem, bo ta, z którą zacząłem rozmawiać, też potwierdziła, tak, mam chłopaka i <laughs> zaczęła sobie nagle robić zdjęcia. Czyli po prostu tak, wiesz, olewający klimat. Trochę jej też nie zrozumiałem, jak ona powiedziała, ten brytyjski czasami jest taki ciężki do zrozumienia. Ona coś odpowiedziała, ja nie zrozumiałem i jakby wybiłem się z tego, że nie mogłem jakoś tego odbić po angielsku, wiesz, trochę się zawiesiłem, musiałbym coś pomyśleć i wtedy. No ale cieszę się, że i tak podszedłem. Najśmieszniejsze jest to, że na drugi dzień też widziałem te dziewczyny też w imprezowym klimacie i już nie były takie fajne. To wiesz co, jak to wyglądało? Takie trzydziechy, które ubrały się jak dziewiętnastki, dwudziestki w swoich młodszych latach, jak szły na imprezę, bo jedna po prostu miała tam trochę tego ciała, ale wszystko tak chciała to podkreślić, nie wyglądało to za fajnie. Też później ta, do której podszedłem, już widziałem ją trochę w innym stroju, widać było, że ta twarz już trochę taka zajechana, więc nie, raczej bym tam nic z nią nie robił. Niemniej jednak cieszę się, że podszedłem, że jej otworzyłem to set, więc kolejne jakieś doświadczenie zdobyte. Tutaj kolejna akcja była, też poszedłem na miasto, tylko że już wróciłem do domu, trochę się odświeżyłem, pojechałem na miasto i miałem taki chill i widzę, idą przede mną dwie kobiety. Jedna miała taką fajną sukienkę, otworzyłem ją na to, że spodobała mi się jej sukienka. Ona coś tam, że nie mówi po angielsku i zaczęła iść w drugą stronę. Ja jeszcze zacząłem z nią iść, ona szła z koleżanką i najlepsze jest to, że ona podeszła do dwóch innych koleżanek i okazało się, że to były cztery Francuzki, które zgubiły auto, więc ja po prostu postanowiłem im pomóc, powiedziałem, że dobra, gdzie jest to auto, podaj adres. No jakoś tam wpisałem w Google i zacząłem z nimi iść, w sumie prowadzić, zmieniłem target, zacząłem rozmawiać z inną dziewczyną, ona w sumie na koniec dała mi kontakt do siebie, swój numer. Najlepsze jest to, że też mówiła, że ładnie pachnę. W sumie wszystkie cztery potwierdziły to, że ładnie pachnę. Chciały wiedzieć, co to jest za perfum. Śmieszna historia. Powiem Ci, że Tak jak wcześniejszy set miał taką dziwną energię, może one były bardziej, wiadomo, na imprezę nastawione, no to tutaj miałem takie turystki i wiesz, Francuzki, eleganckie, fajny styl, takie bardzo kobiece. A te Brytyjki to takie, wiesz, typowo melanżowe. Więc z Francuzkami śmieszna historia. Dostałem numer, ale ta dziewczyna i tak wyjeżdżała na drugi dzień, więc zapytałem się po prostu, żeby mi dała numer i kiedyś może gdzieś coś tam z tego wyjdzie. Kolejna akcja była też w ten sam dzień. Pamiętam, że miałem po prostu taki vibe chilloutowy, to była sobota, koło godziny 17, 18. I też widzę, siedzą takie trzy młodsze dziewczyny. Z jedną już z daleka złapałem kontakt wzrokowy, podszedłem do nich, zacząłem z nimi rozmawiać. Jedna miała urodziny. Porozmawiałem trochę z nimi i do tej, z którą złapałem kontakt wzrokowy, zapytałem się, już powiedziałem jej, żeby dała mi numer, to tam gdzieś umówimy się na jakieś lody czy coś. Dała mi swój numer. Trochę z nią tam popisałem. Później jakby trochę to stanęło, więc nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Niemniej jednak numer wleciał, było pisanie, może za mało jakby w tym pisaniu było połączenia. No wiesz, to małolatka to tam pewnie sporo jeszcze w głowie ma siana, <laughs> więc na razie tam nic nie cisnę, nie? Tutaj była kolejna akcja z czarnulką w sklepie. Też zagadałem do niej, ale nic z tego nie wyszło. A, tutaj była kolejna akcja. To jak siedziałem w tramwaju, widzę, weszła taka blondynka w stylu Kate Moss. Usiadła przede mną i tak zastanawiałem się, czy podejść do niej, jak siedzi w tramwaju, czy poczekać, aż wysiądzie i iść za nią. I zrobiłem to drugie. Jak wysiadała, też wstałem, podszedłem do drzwi. Wysiedliśmy i też ją otworzyłem trochę niepotrzebnie na to excuse me, do you speak English? Mogłem powiedzieć po prostu, że tak wiesz, coś w stylu hi.
No, I like your style. Po prostu taki bezpośredni otwieracz. Czasami jeszcze wraca mi się to excuse me, ja praktycznie już nie używam tego, ale czasami jeszcze mi się to włącza. No i ona powiedziała coś tam, że ma chłopaka i że właśnie do niego idzie. Uśmiechnęła się i poszła. Nie? Czasami mam wrażenie, że jak powiesz, aha, bo ja powiedziałem, że you look gorgeous, że jak powiesz dziewczynie od razu albo za szybko, że jest tam ładna, no to ona się peszy. Takie odniosłem wrażenie. No i tutaj też było podobnie i uciekła, nie? I tutaj kolejny właśnie przykład jest. To jak szedłem na autobus, widzę, że też idzie taka ładna dziewczyna, trochę azjatycka uroda, ale ona stanęła na przystanku. Ja podszedłem do niej spokojnie, też był inny dzień, byłem świeży, fajnie ubrany, dobry zapach, uśmiech, fajna energia. Podszedłem do niej, powiedziałem do niej hi, you look gorgeous. Ona się uśmiechnęła, ale widziałem, że też była speszona i zapytałem się, jak ma na imię, a ona od razu coś tam, że ma chłopaka. Ja coś tam to odbiłem, a ona, ale go kocham. <laughs> I love him. Tak wiesz, od razu. Ja jeszcze tak patrzałem na nią i widzę, że ona się uśmiecha, ale się peszy. Nagle przyjechał autobus i ona wsiadła do tego autobusu. Też taka sytuacja, że <clears throat> może jakby nie przyjechał, może bym ją trochę tak, wiesz, zbił z tego, żeby się tak nie peszyła. No nie wiem, jednak podszedłem, kolejne doświadczenie zdobyte. Kolejna akcja, aha, tutaj byłem też w sklepie i minęła mnie taka blondynka. Ja myślałem, że ona była trochę młodsza, ale podszedłem do niej, zacząłem z nią rozmawiać i już na starcie czułem taki sztywny vibe. Patrzę na jej ciało, że ona chce raczej iść. Słuchała mnie, ale takie słuchanie, czuć to strasznie, że ktoś cię słucha, ale go nie interesujesz, tylko raczej stoi może z grzeczności. To była kobieta koło 30 z Irlandii i od razu czułem to takie, wiesz, że to nie będzie, nic z tego nie będzie i nawet sam bym nie chciał, żeby coś z tego było, bo mi się jednak nie spodobała. Myślałem, że była trochę młodsza, ale powiem ci, po takiej ilości podejść już czuć czasami energię kobiety, bo zdarzyło mi się, że czułem właśnie takie ciepło od dziewczyny, była uśmiechnięta, była otwarta. Niemniej jednak jest to rzadkość.
Albo po prostu jeszcze może nie podchodziłem aż do takich, bo to te kobiety, które dały takie ciepło, były w miarę normalnie ubrane, one były ładne, ale na przykład nie podkreślały swoich walorów. I może to była taka różnica. Więc tutaj raczej nic by z tego nie pykło i ja nawet bym nie chciał, tak jak mówię, nie było tego vibe'u. Kolejna akcja była, aha, to szedłem sobie po prostu ulicą i widzę, to była dziewczyna taka latynoska uroda i tak głęboko mi spojrzała w oczy, minęliśmy się. Ja po chwili tak rozkminiałem, mogłem zagadać i później sobie myślę, dobra, wracam do niej. I tak cofnąłem się i podszedłem od boku i zapytałem, tylko wtedy pamiętam, że było trochę chłodniej, już miałem taki może mniej pewny głos i też właśnie źle to otworzyłem, bo zapytałem, czy mówi po angielsku i ona tak trochę z przerażeniem powiedziała no. No i widzisz, niby tutaj się tak patrzała, jakby szukała tego kontaktu wzrokowego, jak się cofnąłem, no to się speszyła i mi to nie weszło. Powiem Ci, że trochę mam problem, tak chodzę czasami po mieście i ciężko jest złapać jakby kobietę, która stoi, ponieważ one gdzieś tam często pędzą, a ty jeżeli jakby, wiesz, biegniesz za nią czy coś, czasami może być tak, że się wystraszy. A ciągle nad tym jakoś pracuję. Wiadomo, łatwiej jest podejść do kogoś, kto stoi, na przykład na przystanku. Tylko najważniejsze jest właśnie, żeby była ta płynność w rozmowie, a ja jeszcze właśnie przez ten angielski czasami się zawieszę i wiesz, nie mam jak odbić. Wiem, że czasami dziewczyna może nie rozmawiać dobrze po angielsku. Są to jakieś przeszkody, ale nie poddaję się, próbuję dalej i wierzę, że w końcu mi się to uda. Po prostu może trochę więcej systematyczności. Teraz naprawdę się zrobi fajna pogoda, będzie słonecznie, można będzie zrobić większe volume i wierzę, że w końcu mi się uda poznać jakąś fajną dziewczynę, ponieważ staram się i pomimo jakby tych odrzuceń i niepowodzenia nie poddaję się i wiem, że pewne rzeczy wymagają czasu, jest to skill jak inne rzeczy, tak, więc trzeba po prostu praktyki. Nie poddaję się i też Tobie tego życzę, przyjacielu, i do usłyszenia.